M P W I K w Lubinie informuje, że od pierwszego lipca bieżącego roku wchodzą w życie nowe zasady gospodarowania odpadami komunalnymi. Szczegółowe informacje na stronach internetowych w w w kropka odpady kropka lubin kropka p l bądź w w w kropka m p w i k kropka lubin kropka p l oraz pod widniejącymi numerami telefonów.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas cztery tory do kręgli klasycznych od osiemnastu złotych za godzinę za jeden tor oraz dwa tory do bowlingu od trzydziestu złotych za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem trzydzieści pięć lub zero siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia osiem wewnętrzny dwanaście. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Kino Muza w Lubinie zaprasza najmłodszych widzów na kolejny seans cyklu Mamo, tato, zabierzcie mnie na poranek. W niedzielę trzydziestego czerwca o godzinie dwunastej polecamy bajkę Wall-E. Bilety tylko sześć złotych ulgowy i osiem złotych normalny. Rezerwacja biletów pod numerem telefonu siedemdziesiąt sześć siedemset czterdzieści sześć dwadzieścia dwa sześćdziesiąt sześć codziennie w godzinach od czternastej do dwudziestej oraz na w w w kropka c k muza kropka e u.
Ponad trzy i pół tysiąca miejsc dla kibiców, basen, boiska do koszykówki, piłki ręcznej i siatkowej, boisko treningowe, do tego podziemny parking dla czterystu samochodów. Tak według wstępnego projektu będzie wyglądać hala przy Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej imienia Witelona w Legnicy. Centrum Widowiskowo-Sportowe stanie przy uczelni na działce odkupionej od miasta za dziesięć procent jej wartości. List intencyjny w sprawie budowy Centrum Sportowo-Widowiskowego podpisany został przed rokiem przez władze miasta, P W S Z i Związek Piłki Ręcznej.
To wizualizacja centrum, które powstanie w Legnicy. Obiekt ma pomieścić dwie hale, w jednej znajdą się między innymi boiska do piłki ręcznej, siatkowej i koszykówki, a także trybuny dla trzech i pół tysiąca widzów. To jednak zbyt mała liczba, by Legnica otrzymała licencję na organizację meczów piłki ręcznej mężczyzn. Inwestycja w Legnicy ma jednak ogromną szansę na realizację, twierdzi prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego, który był gościem prezentacji wstępnego projektu hali.
Tak przygotowanego projektu, jakim będzie dysponowała Legnica, w tej chwili w Polsce nie widzę i to, i, i to, i to jest ta szansa. Nasze wsparcie to stuprocentowe i Polskiego Komitetu Olimpijskiego, i Związku Piłki Ręcznej w Polsce. Wybaczcie, że nie ma tu dwóch przedstawicieli, ale reprezentuję <laughs> zarówno P K O L, jak i piłkę ręczną w swojej osobie.
Szef P K O L-u, który jest jednocześnie prezesem Związku Piłki Ręcznej, przyznaje, że projekt centrum przygotowany przez firmę Handlomix powinien zostać nieco zmodyfikowany.
Powinno być dokonane kilka, kilka, kilka zmian. Natomiast sama koncepcja i same Założenia i, i, i nawet ta zewnętrzna architektura oceniana jest przeze mnie pozytywnie.
Ta inwestycja jest realizowana z myślą o tym, żeby mogły być tu rozgrywane oficjalne mecze, nawet gdyby przyszło reprezentacji Polski seniorów w, ka- w kategorii mężczyzn.
W drugiej, nieco mniejszej hali, która znajdzie się pod dachem Centrum Widowiskowo-Sportowego, wybudowany zostanie także sześciotorowy basen i centrum rehabilitacji. Na razie nie wiadomo jednak, kiedy ruszy inwestycja, ponieważ trzeba pozyskać na jej budowę niemałe środki, aż kilkadziesiąt milionów złotych.
Regionalny program operacyjny dla województwa dolnośląskiego to jest jeden element. Drugi to jest program centralny finansowany przez Ministerstwo Sportu i Turystyki.
Ale realnym terminem wydaje mi, wydają mi się dwa lata od momentu uzyskania finansowania.
Centrum Sportowo-Widowiskowe będzie służyć studentom, P W S Z-ki, sportowcom, a na co dzień będą z niej korzystać również mieszkańcy Legnicy.